Szanowni Państwo, Walt Disney powiedział kiedyś: myśl, masz, wierz, miej odwagę i działaj. Można powiedzieć, że w dniu dzisiejszym my działamy. Mamy najnowocześniejsze centrum rehabilitacji, niektórzy mówią nawet roborehabilitacji, dla osób z mózgowym porażeniem dziecięcym. Oczywiście centrum to nie tylko maszyny, nie tylko urządzenia, ale centrum to kadra i tu z całą stanowczością mogę powiedzieć, że mamy najlepszą kadrę dedykowaną właśnie dla opieki dla tych osób z mózgowym porażeniem dziecięcym. To są lekarze, fizjoterapeuci, pedagodzy, psychologowie. Miejsce piękne, ale nie tylko w tym miejscu pomagamy tym osobom, bo również w ramach tego projektu szkolimy fizjoterapeutów, którzy będą opiekować się pacjentami z mózgowym porażeniem dziecięcym w miejscu zamieszkania. Ponadto w ramach tego projektu finansujemy pobyt dla osób, które mieszkają powyżej 30 km od Poznania. Czyli kompleksowa opieka tych osób z mózgowym porażeniem dziecięcym naprawdę jest rzeczywistością. To wielka radość dla nas, że po wielu latach możemy wprowadzić w życie to, co swego czasu kierownik projektu, pan profesor Marek Jóźwiak, wymyślił. Tak jak powiedziałem na początku, wymyślił, wymarzył. Na naszą pracą było to, że uzyskaliśmy środki z Unii Europejskiej, bo właśnie możliwość funkcjonowania tego centrum to środki z Unii Europejskiej w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Powiem więcej, jesteśmy w XXI wieku. Naszym patronem jest pan profesor Wiktor Dega. Osoba wielka, nie tylko w ortopedii, ale również w rehabilitacji. Powiedziała kiedyś, rehabilitacja jest lekiem. Pragnę przypomnieć, że profesor Wiktor Dega był pierwszym, który został obdarowany przez dzieci Orderem Uśmiechu. Można powiedzieć, że wchodzimy w XXI wiek z uśmiechem, który jest odznaką tego wyróżnienia, które pan profesor Wiktor Dega sobie najbardziej cenił. I my z tym właśnie naszym patronem nie robimy nic innego, jak kontynuujemy jego genialne pomysły. Czyli można powiedzieć, że XXI wiek w naszym szpitalu to najnowocześniejsze centrum dla osób z mózgowym porażeniem dziecięcym, a z tyłu jest gdzieś spojrzenie i uśmiech Wiktora Degi, laureata Orderu Uśmiechu.
Projekt współfinansowany z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2014-2020, którego instytucją zarządzającą jest Urząd Marszałkowski Województwa Wielkopolskiego.